Siema, z tej strony Matkox Official. W tym odcinku sobie ocenimy i zrecenzujemy najnowszy hit od Natsu, a dokładniej od Teamu Natsu. Dobrze, więc ocenimy jednak sobie tak piosenkę Natsu. Chciałem powiedzieć Teamu, ale to już nie jest Team X, tylko Natsu. W ogóle ubrali się w mój drugi ulubiony kolor, czyli czarny, bo moim kolorem takim ulubionym jest niebieski, ale tu mamy ewidentnie czarny.
Natsu to już nie ta sama boss bitch. XXX, soba to mój trzeci team.
Team XXX to wiadomo wam się chyba z czym wam się kojarzy, z takimi stronkami dla dorosłych. Na początek był nieco podobny co do piosenki 7, tak z tym samochodem. Nie wiem, jak się on nazywa, ale no, fajne, fajne autko.
Natsu World, u stóp mam cały świat. Kobieta z planety Wenus sobie na płatkach.
To był jakiś, ona miała jakieś płatki? Czekaj. Znaczy nie no, ona miała płatki w sensie te płatki z Teamu X, to ja rozumiem, ale czy miała płatki... No dobra, nie wiem, nie znam się.
Seba, działam na nią jak otwierasz.
Seba!
Nie będziesz moją bibi, mogę cię najwyżej.
No i to było trochę dziwne. Nie wiem, co to miało znaczyć i to mogę ci najwyżej...
Liść jak spiesz, kiedy gadasz na rodziny temat. Lepiej pilnuj swojej laski, kiedy idę w melanż.
Nie no, Seba nawet mi się wydaje, że Seba tutaj nieźle nawinął. Tak ja oceniam przynajmniej, że na razie chyba nawet lepiej od niej chyba.
Melanż! Generalnie toczę cały czas. Za każdego obecnego walę shota raz. Jak się prujesz, wyjaśnimy to na MMA.
To jest ta, co tam chciała, że wyjaśnimy to na MMA, coś takiego było. Czekajcie, to było w Natsu Duchy, pamiętam to. To chyba jest ta sama Paula.
Poznaj definicję słowa bestia, nie przydupa.
Wasz operator boski, moją pasją fotki. Głowa pełna rozpin, nie popieram działań Rosji.
Z Boskim będę mieć wiele, wiele, wiele wspólnego, bo faktycznie ja też lubię fotki, tak, i filmować oczywiście, ale oprócz tego te nawiązanie do Rosji takie... Ujdzie, ujdzie. Fajne, a nie, w sumie fajne takie nawiązanie, takie na pewno niepolityczne.
Ala, drama w finale kochana.
Okej.
Wjeżdżam za tym bokiem, no i jara.
Okay. Tą ale skąd kojarzę, ale nie, ona chyba nie występowała w tym disie właśnie, z tego co pamiętam. Ale Seba występował, Seba z tego co pamiętam występował. Znaczy Neternal.
Nowe crew, nowa chata, wspólne akcje i bale. Muzyka za głośno gra, jak ona nie słyszałem. W obliczu marzeń damy radę z każdym przypałem.
Głosy mają strasznie podobne, właśnie, że bez napisów ciężko się połapać kto co śpiewa w ogóle.
Mamy melanż, melanż, melanż. Codziennie zaproszenia w DM-ach. Toczy melanż, całą dobę melanż. Piję więcej niż twój wujek na weselach. Psychol.
Jak Beyoncé, dbam o swoje finanse. Grałem kiedyś w kosze, teraz ja rozdaję kosze.
To jest psycholka, ta co chce być Oliwią Brazil.
Dwie Nikole, piękne no bo małe. Nie gadali ze mną w szkole, a teraz chcą być na bale. On chce być moim dadym, wychowanym przez mamę.
Dobra, mamy tutaj dwie Nikole, które faktycznie zrobiły na mnie chyba największe wrażenie teraz, jak one teraz to nawinęły. Najbardziej ta po lewej właśnie.
Księżniczka z Disneya, uczę się i mam zajawę. Cisnęli mnie za kanapie. Polska Zendaya chciałbyś zażyć się, ty nie jesteś taka Parker. On mi drink daje i chce robić ze mną jakieś dziwne akcje. Ile ty masz lat? 17.
Czekaj, tam był Leksiu? Tam był Leksiu, co?
On mi drink daje i chce robić ze mną jakieś dziwne akcje. Ile ty masz lat? 17.
Dominik Henne!
Ile ty masz lat? 11? Dobra, Leksiu chyba najlepiej nawinął, mimo że miał tylko 4 słowa do powiedzenia.
Dominik Henne! Zostawię ci w zębach już nie tylko cegłę! Dziewiąty członek Team X, byłem z nimi wszędzie!
Patrycja Mołczanow tam była? Czy jestem tak w niej zakochany, że aż wszędzie ją widzę?
17.
Dominik Henne! Zostawię ci w zębach już nie tylko cegłę! Dziewiąty członek Team X!
Tak, to jest chyba ta cegła nawet, o której też było mowa właśnie.
Ja siadam na laurach i to żadne Warsaw Shore.
Pierwszy raz.
Jeden dzień z nami lecisz na SOR. Co dzień robię papier, coś jakbyś oglądał La Casa de Papel, więc mów do mnie El Profesor.
Nowe crew, nowa chata, wspólne akcje i bale. Muzyka tak głośno gra, jak u nas nie słyszałem.
Dobrze, to powiem tak.
W obliczu naszej mamy rady z każdym przypałem.
Teledysk całkiem niezły.
Zaczynamy nowy projekt, lepiej późno niż wcale. Mamy melanż, melanż, melanż. Codziennie zaproszenia w DM-ach. Toczę melanż, całą dobę melanż. Piję więcej niż twój wujek na wesela.
Ocena tego teledysku będzie 7 na 10, dlatego że nie no, bardzo, bardzo rytmiczny, huczny, taki vibe bym powiedział. Wiadomo, ładne dziewczyny. No, najlepiej mi się wydaje, że nawinął Seba, chyba to był Seba na początku. Nawinęła tam jeszcze Nikola po lewej, to jeszcze, i ten Boski właśnie. Te trzy osoby wyróżnione powinny być na medal właśnie. Tak, a ja będę oczywiście, znaczy nie wiem, czy będę oglądać te Natsu Worldy, ale no zobaczymy. Teledysk też ma oczywiście wiele nawiązań. Trochę takich z życia, trochę takich politycznych, trochę takich, no ogólnie nawiązania są. Dobrze, więc ja będę już powoli kończyć odcinek. Miło było, że oglądaliście i dokończyliście. Miło było, że zostaliście ze mną i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!